Siemka ludziska na kanale Horror Story, ja jestem Harry i pykamy sobie w Dead by Daylight. Jest to pierwszy odcinek z tej gry. Ostatnio zainstalowałem, więc tą grę będziecie bawili w piątek. Nagrywam ją nawet w piątek, więc tutaj trochę pogramy, może kogoś tutaj nam dołączy. I tutaj mamy grę, ocalałem, graj zabójcą, tak? Bonus 100%. Dobra, zagramy może zabójcą pierw. Moi drodzy, pokażę tutaj moje postacie. Archiwa, dobra. Odblokowano, o, coś tam odblokowałem, dobra, zabójcy. Na razie mam 5 zabójców. Trapper, Widmo, Wieśniak, Pielęgniarka i Łowczyni. Tutaj mamy nawet <clears throat> Onryo, chyba to jest chyba Samara. Tutaj mamy Ghostface z Krzyku, Kanibal. Tu mamy Jason, kształt. Tu mamy jakaś świnka. Tu mamy jakieś trójkąta. Czekaj, tu był trójkąt, kat, okej. No dobra, mamy tutaj widmo tego, mamy trapper, mamy chyba najlepszego zabójcy. Ekwipunek tak mniej więcej wygląda. Drugi, trzeci, okej. Mamy pierwszy na razie. Poziom 8. Tutaj tak to wygląda. Możemy wściekły, tutaj możemy to sobie zrobić. Tu mamy dostosowywanie, mamy taką machę. Ewan, maski, wszystko. Stroje mamy jakieś? Nie, nie mamy, dobra. Ale to nie jest, dobra. Gramy tym, więc klikamy graj. I najwyżej się widzimy za chwilę już w grze, jak kogoś nam wyszuka, bo coś. Dobrze, ludziska, jesteśmy już w grze. Stacja paliw. Jesteśmy zabójcami. Szukamy swoich ofiar, moi drodzy. Wszędzie. Nałóż pułapkę. A czemu nie? Nie ma... Czy... Wiadomo, ile mamy pułapek? Czy nie? Okej. A, nie, dobra. Okej. Po prostu będziemy sobie spacerować i rozkładać pułapki. Jak to tylko możliwe. Nie wiem, po co to tutaj, ale... Okej. Dawaj. A tam coś buchło. Tu możemy bić, okej. Dobra, widzę ich, widzę ich, widzę ich. Dobra. Dobra i... Widzę tą słupkę, widzę. Dobra, mamy cię, mamy cię. Dobra, mamy to. Okej. Ty.
Dobra. Okej, okej, dobra. No, no, prawie było. Dobra. Okej. Dobra. No, tak, no nie wyszło, no. Tam już jedno mają. Dobra. Czekajcie. Oni mnie wczula raz. Dobra. Oni są sprytni tutaj. Dobra. Dobry. Okej, i co teraz? Gdzie oni są? No i zgubiłem ich. Dobrze, dobrze, zgubiłem ich. Czy to mogę zniszczyć? Nie. Ale dobra. Wracajmy tutaj, nie tu, nie tędy, nie tędy droga, moi drodzy. Tutaj leci, leci. Czy tutaj ktoś jest? Nie. Czy możemy to bardziej zniszczyć? Nie, tutaj postawię pułapkę. Dobra. Okej. O, tutaj jest, dobra, lecimy. Okej, nie tu, nie tędy droga. Dobra. Ale ej, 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 ej. Dobra. Dubi! Okej. Dobra, no to się wysprycił, moi drodzy. Pytanie, gdzie on jest? Dobra. Czy ja muszę iść za śladami krwi, czy jak? Ej. Tutaj mam tutaj rozłożone. Tutaj jeszcze nie mamy. Tam coś poszło, dobra. Okej, i tam jeszcze, dobra. Aha, tu czy tam, czy nie wiem gdzie już. Dobra, tam leci jeden typo, więc sobie. Dobra. Aha. I tak muszę lecieć naokoło. Kurde, straciłem ten. Straciłem go. Ale dobra, to nic. Aj, dup się, w swoją pułapkę wziąłem, dobra. O, kosyn sexy. Okej. Tutaj coś jest. Nie, ale ja postawiłem pułapkę. Ale mamy hak już przynajmniej. Tutaj, widzę hak. Zaraz tu... Dobra, widzę już jedną typiarę. Okej.
Ale nie wycieraj tego noża. Dobra. Puść. Podnieś. Podnieś, okej. Okej, dobra, no kurde, no. Dobra. Ale dobra, i tak zanim ona tutaj ten. No, ale... Nie, ten, o, ten. Prawo dupcony, ale dobra. Pościg. Dobrze. No ale po co ten nóż wycierasz? Zaraz i tak będzie ujebany. No. Bo już tak jest ranny, to nie za wiele nie zrobi. No kurde, no. Ja zapomniałem, gdzie są te wszystkie rzeczy, no. Dobra. Gdzieś tutaj jest, dobra. A sam umiem biegać w ogóle? Dobra. Dobry. No kurde, no. Gdzie on jest? Dobra, tam. Tam ktoś jest, więc lecimy. Dobra. Okej. Ktoś się tu schował, czy nie? Dobra, rozstawiłem pułapki. Pytanie tylko, gdzie oni się pochowali? No, bo pułapki musimy porozkładać, bo to jest ważne. Tutaj. Jak? A, podnieść, nie. Dobra. Gdzie? Tam gdzieś, dobra, jednak tam. Tam widzę jednego typa. Dobra, ciul z nim, tutaj ktoś jest, to ważniejsze. Dobra, widzę. Okej. Dobra, pogonimy sobie trochę. Dobra. My musimy naokoło lecieć niestety. No. Okej. Tutaj ktoś jest? Jest. Chodź tu! No i... no kurde no. Kurwa no. Dobra. No nie wyszło.
Dobra, no lecisz, no Marian. Nie świruj, no, spierdzielaj. No ja pierdolę, zygzaki McQueen same. No kurde, no. Ja bym nie mógł być zabójcą. Dobra, nie no. Kurwa. Czy ci babka będziemy grać, czy co? No to by pojebany. Oj, tu to stoi. Dobra, zwał jak zwał, ja idę w ciul. Gdzie tam? Tam to jest? Co tu jest? Okej. Dobra, ale po co ty to wycierasz? No. Dobra, bier tak, bier zwłoki. No ale panie, no idź pan stąd, no po... Jak ty jesteś? Daj to tu. No, okej. I zgubiłem ich już, no. Tam jest jakiś typo. O. A walić to, ja chcę ciebie. No ale nie... No. Nie no, ja nie mogę być zabójcą, będę chyba grał cały czas ocalałem. Bo ten zabójca to jest taki ospały trochę. Moi drodzy. Nie. Już zgubione, dobra. Jestem okropnym zabójcą. Dobra. A idź w ciul. O, tu tak ktoś jest. Dobre. Okej, ale po co ten nóż wycierasz, no? I tak jest ujebany, to... Okej. Dobra, następna, ciachnięto. No i po... Je. Okej. Dobra, mamy to. Dobra. Bier to i... No czy wiedziałem, no. O, no nie dają pograć, no. Długo jeszcze to tak będzie? No nie wiem. Ale po co ten nóż wycierasz? No no i co spierdoli mi, no? Dobra, no nie wyszło, no. Byt jest głodny, wynik meczu. Okej, no tak to wyszło niestety. Brutalność, przebiegłość, łowca, ofiara 0. Mecz. Rozwój dostępny. Coś my tutaj ugraliśmy, czy nie? Chyba nie.
Dobrze mi. No mamy 9. poziom. Więc 150. Okej. Plus 300 dnia jako... Plus 12, plus tyle. Okej, całość. Więc kontynuuj. Dobra, tyle za całość mamy. Tutaj. Okej. No i dobrze ludziska, no tutaj no niezbyt poradziliśmy sobie z tutaj <clears throat> zabójstwem. Mamy to tutaj. Twoje powiązania z bytem ujawniają się, gdy ofiara próbuje uciec. Sama twoja obecność wywołuje większy strach. Odblokowuje zdolności ukrywania się, stojąc nieruchomo przez 1 sekundę otrzymujesz efekt niewykrywalnej do momentu. Każdy ocalały naprawiający generator otrzymuje efekt stanu oślepienia i wyczerpania. Okej. Dar. Dobra ludziska, tutaj sobie sam to porobię. Więc widzimy się w następnym odcinku w piątek, bo to teraz chyba te odcinki z Dead by Daylight może będą w piątki. Więc jakoś tak, może następnym razem będziemy grali ocalałym. Może się nam uda coś tam zagrać. Więc ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.